Cześć, z tej strony Rafał z Multiversum. Dzisiaj zajmiemy się szybciutko preorderem z wydawnictwa Marvel Comics z katalogu dwa tysiące dwadzieścia zero osiem. Na zamawianie produktów z tego katalogu preorder macie czas do dwudziestego trzeciego sierpnia, żeby złapać się na świetne ceny z dodatkowym specjalnym preorderowym rabatem. W przypadku wydań zbiorczych z wydawnictwa Marvel, no przelicznik po rabacie wynosi jeden dolar dwa złote pięćdziesiąt dwa grosze. Sprawdźcie, ile kosztuje dolar w kantorze, no i będziecie wiedzieli, dlaczego warto rzucić się jak najszybciej na zakupy w ramach tego preordera. osiemnaście tytułów wybranych z nowego katalogu preorder. Zaczynamy od Spidermana. pięćdziesiąty numer serii Amazing Spider-Man w ramach runu Nicka Spencera. Numer jubileuszowy, podobnie jak w przypadku serii Batman w tym miesiącu, gdzie mamy numer setny, tu mamy pięćdziesiąty. No takie okrągłe jubileuszowe numery to zawsze jest okazja dla scenarzysty do tego, żeby zrobić coś ciekawego w środku, jeśli chodzi o historię. Następnie, zostając przy Spider-Manie, wznowienie omnibusa z serii Amazing Spider-Man no, w ramach legendarnego runu Stana Lee. Tom drugi, dostępny w dwóch okładkach, standardowa i wariantowa. Doświadczenie ostatnich lat uczy, że warto inwestować w okładki wariantowe, są zdecydowanie dużo więcej warte w perspektywie czasu i mają po, po prostu mniejsze nakłady. I kończąc Amazing Spider-Man, ponownie Nick Spencer i wydanie zbiorcze Sins Rising. To jest już dziewiąty tom w miękkiej okładce tego cyklu. No, zobaczymy, jak długi run Nick Spencer nam zaserwuje. Na razie jest po prostu bardzo dobrze. No, miał dużo buty do wypełnienia, tak? Przed nim był Dan Slott, który no, siedział na <laughs> Spider-Manie latami. No, zobaczymy, może Nick Spencer będzie chciał powtórzyć tą przygodę. Lecimy dalej. Avengers Jonathana Hickmana, drugi tom wydania zbiorczego w miękkiej okładce, zbierający część tego jego runu. Jonathan Hickman, dla tych, którzy już z Was, którzy już go znają, no to jest taki mastermind, jeśli chodzi o tworzenie fabuły. U niego trzeba czytać komiksy w stanie maksymalnego skupienia, tam się zawsze bardzo dużo dzieje.
I wiele rzeczy w drugiej połowie historii przeważnie no, bardzo mocno wiąże się z tym, co działo się wcześniej. Hickmana z tego względu no, zdecydowanie lepiej czyta się w wydaniach zbiorczych niż w zeszytach, bo czytając go w zeszytach to przeważnie trzeba i tak się cofnąć <laughs> do jakiegoś momentu, żeby wszystko fajnie wyłapać. Następnie Epic Collection, czyli cykl, który zastąpił Essentiale, które były edycjami czarno-białymi klasycznych historii z Marvela. Epic Collection to już jest full color, częściowo dublujący materiał z Essentiali, ale idący o wiele dalej. Praktycznie wszystkie kluczowe serie z Marvela dostają swoje serie w, w ramach Epic Collection. W tym przypadku mamy Avengersów i tom Heavy Metal. Następnie kolejne wznowienie Omnibusa w tym preorderze. Tym razem Kapitana Ameryka Eda Brubakera, tytuł, który od lat krążył no, w kosmicznych cenach na eBayu, bo inaczej się nie dało. Teraz się da. Dla tych z Was, którzy przegapili tą serię, no to jest petarda. Jeden, nie, nie jeden, najlepszy run z Kapitanem Ameryką współczesny, jaki został wydany przez wydawnictwo Marvel. Pozycja obowiązkowa. Tu widzicie okładkę Omnibusa w wersji wariantowej. Podobnie jak większość omnibusów, ten także będzie miał dwie okładki, standardową, wariantową. No i ponownie przypominam, że warto inwestować w okładki wariantowe. Następnie Conan Barbarzyńca. Wydanie zbiorcze w twardej okładce, zbierające run Jasona Aarona. Dla fanów Conana pozycja obowiązkowa. Troszeczkę Marvel z Conanem tak leci w różnych, czasami dziwnych kierunkach, Savage Avengers, jakieś tam inne cudawianki, Conan dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, ale zostając przy takiej klasyce, to jest, to jest pozycja, którą po prostu warto mieć.